To muza dzisiaj zamętu trochę wprowadziła, ale fajnie. Coś nowego w naszym życiu.
No, coś nowego.
Musi być po prostu inaczej. Zawsze musi być inaczej.
Tato, zrobiłeś trzy widzę to.
Ja pierdolę, ty. Tatuaż będziesz musiał dosztukować niedługo. <laughs>
Stój mi to pod ten. Pod to.
Znowu się chłopaki marają.
Już. Tu, a, a po co pod dwa? Może było pod jedno.
Po co te paluchy tam wkładasz?
Tu, tu.
Pod ten?
Tak. Będzie prościej. Mniej się zmęczysz.
Dawaj.
To był mój ulubiony mój utworek tego też.
Przypilnuj go.
A, a, czekaj, no już, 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 już.
O.
No, no, no. A pomagać ci czy nie?
Nie.
No to Marcin pomóż.
Że nie.
Dobra. No dawaj, zaraz zobaczymy. Ja tak stawiam osiem i spuchniesz. Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dycha! Dawaj, raz, dwa, dawaj. Raz, dwa. Kurwa, nie pluj tyle.
Widziałeś to?
To jest akurat przed tym, wiesz,